Cztery ukryte triki na Twoim iPhone'ie, o których nie wiedziałeś i całe życie się męczysz. Już Ci pokazuję. Jak jesteś na danej witrynie i chcesz zrobić zrzut ekranu danej strony, to przestań robić zrzut ekranu poszczególnym elementom tejże strony, bo w ten sposób powstanie mnóstwo niepotrzebnych screenshotów. Zamiast tego daj na wykonany zrzut ekranu, następnie wskaż cała strona. W ten sposób zrobisz pełnoekranowy zrzut ekranu i będziesz miał całą stronę do dyspozycji. Jak zrobiłeś zrzut ekranu na Twoim iPhone'ie i chcesz teraz zaznaczyć coś ważnego, coś charakterystycznego, to po wykonanym zrzucie ekranu klikasz na ikonę ołówka w górnej części. Następnie wskazujesz na okrąg, narysuj, następnie przytrzymaj i masz idealne zaznaczenie. Bądź narysuj ikonę strzałki, przytrzymaj, masz idealne wskazanie. Jak zrobiłeś zrzut ekranu i znajduje się tam pełno tekstu w obcym języku, którego w ogóle nie rozumiesz, to nic straconego. Wykonaj zrzut ekranu, przejdź do wykonanego zrzutu, następnie klikasz kadruj i skaluj, następnie wskaż na tłumacz. W prosty sposób tekst zostanie przełożony na język polski, a jak zapomnisz w ogóle o takim wykonanym zrzucie ekranu i zapisze się on w aplikacji zdjęcia, to potem przechodząc do aplikacji zdjęcia i klikając na dowolny zrzut ekranu, następnie odpalając ikonę kadruj i skaluj, masz tu dokładny link do strony, z której ten zrzut zrobiłeś. Jak jesteś na przykład na Twoich socialach, dajmy na to Instagrama, spodobał Ci się jakiś fajny materiał, robisz zrzut ekranu, to teraz po wykonaniu zrzutu ekranu przytrzymujesz, jesteś w stanie go przenieść w dowolne miejsce, na przykład do aplikacji iMessage i wysłać bezpośrednio. Możesz również taki zrzut, przytrzymując, przenieść również do WhatsAppa. Przechodzisz do WhatsAppa i już masz.